Jo, cześć, siemanko, z tej strony BaRtiZz99, witam was w kolejnym odcinku z FSA 19. No i dzisiaj będziemy sobie prasować słomę po owsie 30 oraz pożyczoną prasą od sąsiada. Więc zasiadamy już za stery 30 i lecimy sobie na pole. No, zacząć pracę, tak, bo czasu jest mało. Dobra, wyjeżdżamy z gospodarstwa już tutaj. Jedziemy koło agromy, takiej okolicznej, można by powiedzieć. No i co, lecimy. Musimy tam sprasować, chyba 2 hektary będziemy prasować. To i tam właśnie koło tej agromy, co teraz właśnie jedziemy. No i co? Wczoraj byłem oglądać z moim szefem ciągnik. No i prawdopodobnie dopinamy deala i kupujemy ciągnik właśnie tutaj do pracy. Tam właśnie, bo był w miarę dobrym stanie, naprawdę jest ok. Nowy nie jest, ale no wiecie, naprawdę na ten stan jest dobry, z turem oczywiście, więc no jest gitara, można by powiedzieć. My sobie ciśniemy już tutaj to prasować tę słomę. Znowu troszeczkę będziemy katować 30. Tak jak w poprzednim odcinku właśnie, co byliśmy na skupie z rzepakiem. No i tu już widać troszeczkę naszą ogromę. My musimy tutaj zaraz jechać. No dobra, skręcamy już tutaj. Cyk. Jest tak niebezpiecznie, jak się z przyczepą wyjeżdża, to ludzie. Nie wiem, jak my stąd wyjedziemy ze snopkami. Dobra, zrobimy tak, wyjdziemy sobie. Musimy rozłożyć prasę. To zaraz opuścimy. Patrzcie, jak to jest wysoko. Jest ten podjazd. Dobra. I jak my to robimy? Ja myślę, że zrobimy to tak. Nie będę prasował na razie poprzeczniaka. Będziemy mi tam te snopki po prostu przeszkadzać. Dobra, uruchamiałem prasę. Dobra, gaz dodane, dobra. Wjeżdżamy. Cyk. Dobra.
No i dobra, ciśniemy sobie. No i gitara, kurde. Lecimy z prasowankiem tej naszej tutaj pięknej słomy. Naprawdę ładna jest ta słoma w tym roku, bo łam był duży, wysoki z tego owsa, więc cieszę się. Tylko będziemy tam po prostu słomę sprzedawać. No. A następny rok planuję tutaj dać wapno. Kurde, patrzcie, ile tego jest. Kostka za kostką. Będzie tutaj pewnie wapno. Praktycznie na każdym moim polu będzie wapno. Więc no. Będzie rozsiewane. Kurde, trochę omijam. Ale dosyć szerokie są te pokosy. Jak na Sipmę. Ale jakoś damy radę. Od razu sobie zrobimy zdjęcie, szczelimy na pamiątkę. A musimy wybrać, bo to tak nie brzydko będzie wyglądało. O, teraz, dobra. Kurde, tu są krzaki. Tak nie zrobimy, musimy dać jeszcze dalej, bo tu tak no brzydko będzie to wyglądało. Wiecie, o co chodzi. O, akurat przy tym drzewku będzie tak fajnie. Dobra, no i gitara. O tak. Cyk. Dwa sobie zrobimy, no i gitara. Ciśniemy dalej. Krótki przerywnik. Pracujemy dalej. Jakoś to się udało wymucić. Ciekawe, ile my tam mamy tego. Mamy moment, bo tu za taki właśnie. O, dobra. Mamy aż
35 ton owsa.
To chyba tam było jeszcze z tego co pamiętam z poprzedniego roku. Miałem jedno pole owsa. Kurde, musimy... Dobra, ciśniemy tym. Nie będziemy tak po prostu nakręcać się już bardzo do tyłu. Tylko na wygodę pójdziemy. Dobra, no i gitara, lecimy sobie. Właśnie taką prasę będę chciał sobie kupić. Coś podobnego. W takim właśnie podobnym stanie. Więc gitara. Wszystko pięknie idzie. 30 daje radę, no kurde.
Ale tu będzie
Kurde, zbierania.
tych snopków.
Jeszcze wiecie, samemu to tak beznadziejna robota.
Tak jak bez młota, nie? Taka to idzie robota. Tak jak bez młotka w garażu, no kurde. Musiałem, można sobie powiedzieć, taki ala urlop wziąć od szefa, żeby po prostu wykonać te wszystkie prace w jak najkrótszym odstępie czasu. Ale tam jak widzieliście, już Ursus jest wyremontowany. Teraz tylko będziemy tego 3PK robić i ten rozrzutnik, więc tam już przy rozrzutniku to szef może działać sam sobie na razie, bo tam nie ma jakiejś, nie będziemy go nic tam praktycznie robić, tylko tam wiadomo, trzeba go odmalować i te sprawy, ale przy 3PK już będę mu potrzebny. No i już będzie no, wyciągnik, więc będzie to lepiej szło po prostu, nie? Będziemy sobie od razu automatycznie na paletę dawać narzędzia i nie będzie większego bałaganu. Też będziemy pewnie trzymać jakby te wszystkie podzespoły na paletach i właśnie ciągnik jakby widlakiem, jak to się, już zapomniałem jak to się nazywa, widły do palet, o. Będziemy po prostu trzymać jakby cały ciągnik, można powiedzieć, nie? I będzie to dosyć spore udogodnienie, nie? Bo ten wózek to jest nie nasz, tylko jest pożyczony właśnie. Do właśnie tego remontu był potrzebny, bo no tam już tą kabinę ściągnąć i w ogóle. Przez to, że nie był potrzebny, bo nie ściągaliśmy kabiny. I wiecie, nie trzeba było jakby używać. Więc no, teraz już ciągnikiem, wiecie, też dostałem takie informacje, że będę mógł sobie pożyczać do jakichś właśnie cięższych prac w polu. Bo też tam szef troszeczkę sobie gospodarzy, można powiedzieć, dużo nie ma, więc jemu też się przyda taki ciągniczek. Wielofunkcyjny po prostu będzie, każdemu jakby się jakby, nie wiem, przyda. Więc gitara.
No i jakoś to idzie. Tak się żyje u nas na wsi. Tak się zastanawiam, czy będę tamto prasował jeszcze. Ten jeden pokos, ale chyba nie, bo to się nie opłaca. Dużo z tego nie będzie. Kurde, ta słoma tutaj na ulicy, o kurczaczki. To musimy zrobić tak, że dać tu. Cyk. O, w ten sposób. I do tyłu damy. Dobra. I ogień. Ciśniemy. No i też, żeby było ciężko to poprasować. Więc nie będziemy sobie już jakby trudności sprawiać. No. Też najgorsze jest wszystkim to, że trzeba liczyć te snopki, bo no po prostu do danej ilości jakby jest przypisany, jakby no zależy to też, jeżeli bierzemy pieniążki, a obornik, nie? Więc na przykład tyle snopków, to tyle i tyle obornika, nie? Albo tyle snopków, no to tyle pieniędzy, nie? Więc trzeba to liczyć. I co, 30 spokojnie sobie daje radę. Bez większych problemów. Wszystko pięknie pracuje. No i tak to idzie. Robota.
Jeszcze ten poprzedni.
Tak machniemy sobie. Jak tam wszystko, no gitara, wszystko pracuje. Dobry sprzęt. No i lecimy ten poprzeczniak. Cyk.
Dobra.
Gitara. Dobra, stoimy, wyłączamy. Nie będę tam już z tyłu, tylko tutaj sobie złożę. Nie będę już cudował, bo tu nikt praktycznie nie jeździ, jak widać na tej wiosce.
Dobra, ciśniemy na tą krówkę sąsiada. No i ogień. Ciśniemy do pola i tam się pożegnamy. Tu już 13 minut odcinka jest.
Więc teraz.
Ciśniemy. No i co? Daję radę jakoś, nie? Nie jest tak źle. <laughs> Po remoncie to nie może być
Bardzo źle.
Tu sąsiad widzę, kurde, już obornik się przygotowuje do rozrzucania obornika. Kurde, teraz z tym nowym gruberem, co mu zrobiliśmy, to robota będzie szła. Gruberowanie po oborniku pewnie. No i dobra, ciśniemy. Zjeżdżamy na pole tutaj do nas. Czyżbym ominął wjazd? Nie, dobra, to jest tak niewidoczny zjazd. Dobra, wjeżdżamy. Dobra, to co? Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie i do następnego odcinka. Na razie, cześć!